Cześć, tu Radek z kanału Autostrady Polska. W dzisiejszym odcinku omówię ósmą część ciekawostek związanych z drogami, które można spotkać w naszym kraju. Będę omawiał jedną ciekawostkę w jednym województwie. W województwie dolnośląskim, w gminie Ząbkowice Śląskie znajduje się interesujący punkt. We wsi Braszowice, przy samej drodze krajowej numer osiem, znajduje się kopalnia Gabra. Z racji tego, że kopalnia wręcz dotyka drogi krajowej, w momencie, gdy odbywa się odpalenie ładunków wybuchowych, droga krajowa zostaje zamykana. Jest to prawdopodobnie jedyna droga krajowa w Polsce, która, która jest zamykana ze względu na odpalanie ładunków wybuchowych. Tutaj należy zaznaczyć, że droga krajowa numer osiem jest najdłuższą drogą krajową w Polsce. Biegnie od granicy Polski z Litwą w Budzisku przez Białystok, Warszawę, Wrocław aż do Kudowy Zdrój. W województwie kujawsko-pomorskim we Włocławku znajduje się ciekawe miejsce. Wzdłuż drogi krajowej numer sześćdziesiąt siedem prowadzącej z Włocławka do Lipna na rzece Wiśle znajduje się elektrownia wodna. Elektrownia, której pełna nazwa to elektrownia przepływowa, była budowana w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dziewięć. Elektrownia Włocławek z mocą instalowaną ponad sto sześćdziesiąt megawatów i produkcją energii średnią siedemset pięćdziesiąt gigawatogodzin rocznie jest największą przepływową elektrownią wodną w Polsce. Wytwarzane jest tu ponad dwadzieścia procent energii elektrycznej powstającej w krajowych hydroelektrowniach. W województwie lubelskim w gminie Chełm znajduje się wioska Depułtycze Królewskie. Przy samej drodze wojewódzkiej numer osiemset czterdzieści trzy, która prowadzi z Chełmu do Zamościa, znajduje się lotnisko. Patrząc na północ, po prawej stronie znajduje się lotnisko oraz stoją samoloty, a po lewej jest hangar. Jeśli mamy trochę szczęścia, to jadąc tą drogą możemy na swojej drodze spotkać samolot, który jest przeprowadzany z jednego hangaru na lotnisko lub odwrotnie. W województwie lubuskim, w powiecie krośnieńskim, w gminie Bobrowice znajduje się wieś Dychów. O tej wsi już raz mówiłem podczas czwartej części ciekawostek. Film wyświetla się w prawym górnym rogu. Otóż kilkaset metrów od elektrowni wodnej znajduje się drewniany most, którego pełna nazwa to most Prądocińsko-Dychowski.
Most na rzece Bóbr, zbudowany na progu wodnym, ma długość około dwieście dwadzieścia metrów, posiada drewnianą nawierzchnię i jeden pas ruchu w obu kierunkach. Na moście nie ma sygnalizacji świetlnej. Trzeba patrzeć, czy nic nie jedzie z naprzeciwka, zanim wjedzie się na ten most. Ale to nie wszystko. Most jest na tyle długi, a lokalna droga uczęszczana na tyle często, że zdarza się, iż dwa samochody wjadą na niego w tym samym czasie. W tym celu na środku mostu znajduje się poszerzona strefa o długości około dwudziestu pięciu metrów, na której mogą minąć się ze sobą dwa pojazdy. W województwie łódzkim, w gminie Kleszczów, która, jak pewnie wielu z Was wie, jest najbogatszą gminą w Polsce w przeliczeniu na mieszkańca, we wsi Rogowiec znajduje się elektrownia węglowa Bełchatów. Elektrownia ta produkuje około dwadzieścia procent energii elektrycznej w Polsce. Jeżdżąc po terenie elektrowni, w kilku miejscach znajdują się punkty kontrolne, gdzie stoją strażnicy i zatrzymują auta. Pojazdy zatrzymywane są w celu kontroli nad tym, czy z terenu kopalni i elektrowni nie jest nic cennego wywożone. W województwie małopolskim, w powiecie chrzanowskim, na granicy z województwem śląskim, leży miasto Libiąż. W samym centrum miasta znajduje się bardzo interesujące skrzyżowanie. Spotyka się tutaj siedem ulic, a dodatkowo przez sam środek poprowadzona jest bocznica kolejowa do zakładów górniczych Janina. Jeśli mamy trochę szczęścia, lub nie, bo nie każdy w sumie uważa, że takie miejsce jest interesujące, to możemy spotkać na środku skrzyżowania lokomotywę. Przy okazji proszę spojrzeć na popisy niektórych kierowców. We wschodniej części województwa mazowieckiego, w powiecie łosickim, w gminie Platerów znajduje się wioska Ostromęczyn. Przez tę wieś przechodzi droga krajowa numer dziewiętnaście z Kuźnicy Białostockiej przez Białystok, Lublin, Rzeszów do Barwinka. Jest to prawdopodobnie jedyne miejsce w Polsce, poza obszarem zabudowanym, gdzie droga krajowa ustępuje pierwszeństwa przejazdu drodze powiatowej.
Dlaczego zastosowano tak nietypowe rozwiązanie? Jeszcze parę lat temu droga numer dziewiętnaście miała tutaj pierwszeństwo. Ale z racji tego, że jadąc od strony Lublina w stronę Białegostoku należy na skrzyżowaniu w szczerym polu skręcić w lewo, to sporo kierowców, w tym aut ciężarowych, jechało na wprost i lądowało w polu. Okazało się, że po zmianie organizacji ruchu ten problem już się nie pojawia, aczkolwiek jest to sytuacja bardzo wyjątkowa i raczej niespotykana. W województwie opolskim znajduje się miasto Zdzieszowice. Obok miasta przepływa rzeka Odra. Nie ma tutaj mostu. Żeby przedostać się na drugi brzeg, musimy skorzystać z promu. Prom jest wyjątkowy. Jest napędzany siłą ludzkich mięśni. Przeprawa jest dostępna dla aut osobowych, motorów, rowerów i pieszych. Prom, co ważne, jest bezpłatny. Atrakcją dla turysty jest możliwość samodzielnego ciągnięcia liny. Niestety, prom często jest nieczynny z powodu na przykład wysokiego stanu wody w Odrze. W województwie podkarpackim, pomiędzy Rzeszowem, Przemyślem i Krosnem znajduje się gmina Nozdrzec, a w niej wieś Izdebki. Jadąc z tej wsi drogą do Brzozowa, na odcinku około półtora kilometra, droga ma aż trzynaście zakrętów, inaczej zwanych serpentynami. Przejazd drogą, szczególnie gdy jest ładna pogoda, dostarcza nam super widoków. Dodatkowo co roku organizowane są tutaj zawody longboardowe, czyli zjazd na desce. W województwie podlaskim, w powiecie sokólskim, pomiędzy Sokółką a Dąbrową Białostocką w roku dwa tysiące dwudziestym do ruchu oddano nową drogę wojewódzką numer sześćset siedemdziesiąt trzy. Wcześniej droga pomiędzy tymi miastami szła przez wsie i miała mnóstwo zakrętów. Nowa droga jest prawie idealnie prostą. Obecnie nie projektuje się takich dróg. Każda nowa droga w Polsce, nawet autostrady, mają co około dwa do trzech kilometrów zakręt. Więc to, co tutaj widzimy, jest w jakimś stopniu ewenementem. Cała droga ma około dwudziestu sześciu kilometrów, a zakrętów jest kilka.
W województwie pomorskim w gminie Tczew znajduje się wioska Czarlin. Krzyżuje się tutaj droga krajowa numer dwadzieścia dwa z dziewięćdziesiąt jeden. Wcześniej był tu węzeł drogowy typu Koniczyna. Obecnie trwa przebudowa tego węzła i węzeł od strony zachodniej będzie posiadał dodatkowo rondo o potocznej nazwie Podpaska. Szczególnie z góry to miejsce wygląda bardzo nietypowo. Czegoś takiego nie ma nigdzie w Polsce. W województwie śląskim w gminie Plichowice znajduje się wieś Kuźnia Nieborowska. We wsi tej jest skrzyżowanie drogi krajowej numer siedemdziesiąt osiem z drogą wojewódzką numer dziewięćset dwadzieścia jeden. Przy samym skrzyżowaniu znajduje się dom. Ludzie, którzy mieszkają w tym domu, mają przy bramie swoje indywidualne sygnalizatory. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie jest to mega ciekawostka. W województwie świętokrzyskim, w stolicy województwa, czyli w Kielcach, jest interesujący punkt. Kilka lat temu nad ulicą Grunwaldzką został wybudowany wiadukt w ciągu ulicy Piekoszowskiej. Obecnie po wiadukcie poruszać się mogą wyłącznie autobusy komunikacji miejskiej. Była to inwestycja, która została dofinansowana w ramach programu Rozwój Polski Wschodniej, a projekt przebudowy został włączony do inwestycji zakładających rozwój systemu komunikacji publicznej. Dla tej inwestycji cały czas obowiązuje trwałość projektu unijnego. Oznacza to, że założenie, jakie zostało przedstawione przy budowie, nie może być zmienione przez pięć lat, czyli do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Sam do końca nie wiem, czy jest to jeszcze ciekawostka, czy już kretynizm drogowy. W województwie warmińsko-mazurskim w gminie Elbląg znajduje się wioska Nowakowo. Wioskę tę przecina rzeka Elbląg. Żeby dostać się z jednej części wsi na drugą, musimy przejechać mostem pontonowym. Most ten jest czasami całkowicie zamykany ze względu na wysoki stan rzeki. Przed wjazdem na most stoi znak z tabliczką, gdzie jest napisane jazda zygzakiem. Jest spowodowana tym, żeby podczas przejeżdżania przez obiekt rozłożyć równomiernie obciążenia. Obiekt pochodzi z okresu drugiej wojny światowej i zbierając materiał do filmu, dowiedziałem się, że niedługo zostanie zastąpiony inną konstrukcją. Więc jak ktoś chce go jeszcze zobaczyć, to powinien się niestety, ale śpieszyć.
W województwie wielkopolskim, w północnej części Poznania, znajduje się nietypowe rozwiązanie drogowe. Otóż jadąc z Poznania w stronę Biedruska, na odcinku około jednego kilometra, oba kierunki ruchu są od siebie oddzielone lasem. Maksymalna odległość wynosi około dwieście pięćdziesiąt metrów. Zbierając materiał do filmu, nie udało mi się znaleźć informacji, czym jest spowodowane takie rozwiązanie. Takie rozwiązanie było w tym miejscu już na początku dwudziestego wieku. Obok tego miejsca znajduje się poligon wojskowy. W województwie zachodniopomorskim, nad samym Morzem Bałtyckim, znajduje się miasto Dziwnów. Przez miasto to przepływa rzeka Dziwna oraz przechodzi droga wojewódzka numer sto dwa. Droga wojewódzka przechodzi nad rzeką mostem zwodzonym. Jest on podnoszony w celu umożliwienia wpłynięcia dużych jednostek do i z Zalewu Kamieńskiego. Jeśli w Twojej okolicy znajduje się ciekawe miejsce, napisz mi w komentarzu. Wszystkie ciekawostki, które pojawiły się od części pierwszej do ósmej, czyli łącznie z tym odcinkiem, są już dostępne na mapie Google. Dziękuję, Paweł, za pomoc. Dziękuję wymienionym osobom i urzędom za pomoc w realizacji filmu. I na koniec, żeby podtrzymać tradycję, ciekawostka spoza Polski. Tym razem będą to dwie ciekawostki ze Szwajcarii. Około dwadzieścia pięć kilometrów na południowy wschód od Zurychu znajduje się rondo na autostradzie. Długość ronda to około półtora kilometra. Od południa dochodzi autostrada numer piętnaście, a od zachodu numer pięćdziesiąt dwa. Dodatkowo są jeszcze dwa inne zjazdy po wschodniej stronie. W środku znajduje się centrum treningowe lokalnego automobilklubu oraz siedziba policji drogowej. Przez środek bezkolizyjnie miała przechodzić autostrada A piętnaście do Zurychu, ale zarzucono te plany, mimo że istnieją wiadukty gotowe do użytku. Drugą rzeczą ze Szwajcarii, chociaż akurat w tym kraju jest mnóstwo ciekawostek drogowych, jest parking wzdłuż autostrady A jeden, który znajduje się nad autostradą i służy kierowcom jadącym w obu kierunkach. Zysk jest taki, że nakład terenu jest zdecydowanie mniejszy. W Szwajcarii płaskie grunty rolne są w cenie, stąd nawet w terenie niezabudowanym takie rozwiązania mają swoje uzasadnienie. Jeśli spodobał Ci się mój film, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz napisz komentarz, co Ci się podobało lub nie. Dzięki.